Cześć, witajcie, jesteśmy w Pruszkowie, w galerii Nowa Stacja Pruszków i wybieramy się do sklepu Militarniak, do naszego kolegi Bartka. Chodźcie, zapraszamy Was serdecznie.
Stówy coś zmienić. No, 14.
Cześć, witajcie. Jesteśmy w sklepie Militarniak.
Dzień dobry.
Właśnie tutaj jest ze mną Bartek, właściciel.
Witam.
Chcielibyśmy Wam pokazać coś dzisiaj troszeczkę inaczej, nie typowo wędkarskie rzeczy, czyli wędki i kołowrotki, ale dalej związane z wędkarstwem i przede wszystkim coś, co jest bardzo pomocne. To może, Bartku, od czego byśmy zaczęli?
Może teraz sezon zimowy się zbliża, to jakieś termosy, coś, co pozwoli nam na ogrzanie się w czasie połowu, czy jakiegoś...
Właśnie. Herbatka, kawa, czy tam nawet jakaś zupa, nie?
Dokładnie. Mamy w ofercie termosy niemieckiej firmy Esbit o pojemnościach od pół litra do litra. W zestawie są dwa kubki.
Aha, wkładane do środka.
Tak jest, wkładane do środka jest korek automatyczny, ale też jest korek klasyczny, zwykły do każdego termosu w zestawie. Nie każdy lubi te automatyczne korki, one mają tendencję do przeciekania, zwykły korek jest zawsze pewniejszy.
No jasne.
Oprócz tego można również tej samej firmy kupić sobie pojemniki na jakieś zupę, na jakieś danie takie bardziej płynne, takie jednogarnkowe.
Zupę.
O, też w pojemności od pół litra do litra. Kilka ładnych godzin utrzymują ciepło.
I to są niemieckie firmy.
Tak, to są niemieckiej firmy Esbit. To jest jako naczynie do przelania ewentualnego. Co istotne, korek też posiada zawór, więc nawet jak nalejemy gorącą zupę, żeby wyrównać ciśnienie, żeby nam się nie zablokowała nakrętka, prawda?
Aha.
Naciskamy, wyrównuje się ciśnienie, w związku z tym bez problemu zawsze odkręcimy.
Jest łatwiej otworzyć.
Dokładnie.
Elegancko.
Nie ma efektu zassania.
I fajne jest takie, nie jest ciężkie, nie jest jakieś toporne.
Farba jest matowa, w związku z czym dobrze się chwyta, nie jest śliski w pewnych kwestiach.
I widzę... I będzie odporny na jakieś tam wstrząsy.
Dokładnie.
Dobra, odstawiamy.
Z innych gadżetów przydatnych na pewno nie tylko na rybach, ale na biwaku, jakiejkolwiek działalności na zewnątrz są multitoole amerykańskiej firmy Leatherman.
No chyba większość zna, bo to jest porządna firma.
Większość porządna firma, bardzo wiele zastosowań. Co istotne, posiadają one gwarancję na 25 lat.
Sam używam, to nie...
Gwarancja jest bezwzględna, czyli jeżeli nawet z naszej winy zepsujemy narzędzie, połamiemy, otrzymujemy nowy egzemplarz od importera w ramach wymiany.
Nie no to... No Leatherman to myślę, że tutaj akurat chyba nie trzeba przedstawiać, bo każdy Każdy, kto ma jakąś styczność z takimi narzędziami, to dobrze wie, że to jest jednak marka.
Tutaj dużo gadać nie trzeba. Dokładnie.
No i samo to, że 25 lat gwarancji, to o czym świadczy, no.
Tak jest, bezwzględnie. To kupują bardzo często też profesjonaliści, którzy używają na co dzień, bo wie doskonale, że w czasie użytkowania po 2-3 latach nawet tak mu się zniszczy narzędzie, otrzymuje nowe, kompletne, gotowe do użycia.
No dokładnie, i to jest ważne. Teraz wiesz co, bo teraz tak, sporo ludzi nas też pyta czasami o czołówki. Sam zresztą szukam czołówki, dobrze wiesz, bo tam żonę już wysłałem na to, żeby na gwiazdkę mi jakiś sprezentowała. Może pokażemy tutaj widzom czołóweczki, latareczki, bo pewnie masz kilka różnych tych.
Jeżeli chodzi o latarki czołowe, tak, jest to bardzo fajny gadżet i narzędzie do pracy, przede wszystkim pozwala nam na swobodne działanie obydwoma rękoma. Bardzo często też wędkarstwo kupują to kierowcy zawodowi też do naprawy auta.
No tak, w wędkarstwie, wędeczkę, no.
Wiadomo, jest to dużo wygodniejsze.
Dokładnie. Tak, bo wtedy już nie...
Latarki, jeżeli chodzi o czołowe, też jest taka grupa latarek kątowych. To jest fajne, że to jest połączenie latarki czołowej z latarką ręczną.
Aha.
Dosyć mocna latareczka o natężeniu światła ponad 1000 lumenów. Kilka stopni regulacji.
Aha, jasności tej.
Co istotne, może być jako latarka ręczna. Do niej jest klips, który zamocowujemy sobie z tyłu, możemy ją przypiąć do oporządzenia, do kieszeni, prawda?
A, gdzieś do jakiejś kieszeni.
Ale też możemy włożyć taką gumkę silikonową, założyć na głowę.
A.
Wtedy mamy pełnoprawną latarkę czołową.
Też fajne rozwiązanie. Takie 3 w jednym.
Dokładnie tak.
3 w jednym. Bardzo fajne.
Natomiast jeżeli chodzi o klasyczne latarki czołowe, to musimy przejść do innej gabloty, gdzie te latarki posiadamy.
Dobra. Chodźcie, chodźcie, zobaczymy.
Zapraszamy. Latarek.
Tu zaczniemy, tak?
Tak jest. Tutaj są latarki budżetowe, mogą być zasilane bateryjnie, mogą być też zasilane akumulatorowo. Latareczki najczęściej są na amerykańskich diodach, diodach amerykańskiej firmy Cree o mocy od 3 do 9 W.
Możemy zobaczyć?
To jest latarka czołowa ze zmienną ogniskową, zasilana dwoma akumulatorkami litowo-jonowymi 18650, tak jest.
A. Też ma stopniowe, widzę.
Co istotne, to ona ma jedną fajną cechę, która się bardzo wędkarzom może spodobać. Mianowicie po uruchomieniu latarki możemy uruchomić tryb czujki ruchu. Wtedy nam się z tyłu światełko podświetla na niebiesko i latarka przechodzi w tryb sterowania za pomocą gestu.
O proszę.
Machając ręką uruchamiamy, podobnie wyłączamy. Działa.
Czy fajnie sobie gdzieś tam siedzimy.
Mamy brudne ręce w zanęcie, mamy brudne ręce w czasie jakiejś tam naprawy, nie musimy dotykać. Uruchamiamy, wyłączamy w taki sam sposób. Jednym machnięciem ręki. Czujka działa do 10 cm, więc też nie ma ryzyka przypadkowego włączenia. Przy większej odległości ona już nie zadziała.
Czyli musi być gdzieś tam blisko czoła.
Machnięcie przed, wyłączenie. Dokładnie tak. Latarka jest zasilana dwoma akumulatorkami 18650. Są to litowo-jonowe akumulatorki bez efektu pamięci o wysokich pojemnościach.
Czyli ładowarka jest do tego jakaś.
Tak. W zestawie jest ładowarka sieciowa, ładowarka samochodowa. Tu mamy gniazdo hermetyczne do ładowania.
A możemy zapytać, jak drogie to jest?
W czasie drogi to jest około 50 zł koszt takiej latarki. A od 40 kilku złotych w górę.
To naprawdę, słuchajcie. Spodziewałem się, że będzie ponad stówkę, ale samo to Sam wiem z doświadczenia, że jednak te baterie często padają. I wkurzanie, ciągle gdzieś szukanie, jak jest ładowareczka, gdzieś tam w samochodzie można sobie wpiąć.
Nawet w drodze na ryby możemy sobie podłączyć, 2-3 godzinki podładuje się i podziała, dokładnie.
Właśnie, czy pod powerbanka. I w takiej cenie 50 zł to jest naprawdę...
To są latarki budżetowe jak najbardziej.
To jest naprawdę...
Jeżeli szukamy czegoś konkretniejszego, a to jest akurat w kamuflażu, też fajna latareczka, natomiast tutaj nie ma tej zmiennej ogniskowej.
Aha.
Zasada działania identyczna jak w tamtej, natomiast tu jest stały odbłyśnik, w związku z czym mamy duży zasięg, ale świeci dosyć wąsko.
Aha, rozumiem. Bardzo też fajne.
Taka w kamuflażu. Możemy się też pokusić o latarki czołowe z nieco wyższej półki. To w tym przypadku proponujemy latarki niemieckiej firmy Ledlenser. One posiadają 7-letnią gwarancję.
Znana firma.
W cenach od stu kilkudziesięciu złotych aż do kilkuset, w zależności od potrzeby, prawda, i sposobu przewidywanego użytkowania.
Pewnie trwałość tej też jest przede wszystkim,
No, trwałość przede wszystkim. Jeżeli producent udziela 7-letniej gwarancji na produkt, świadczy to o tym, że jest pewny jakości swojego produktu.
że jest pewnej jakości, dokładnie. Także jak widzicie, jest spory wybór.
Tu też mamy spory wybór.
Na pewno każdy coś by znalazł tutaj dla siebie. Także... No i co tu, Bartku? No teraz co? Karpiarze też poszukują czasami tych spławów na dużych jeziorach. I jak wiemy, często lornetka nie tylko w myślistwie, ale i w wędkarstwie jest przydatna. Także Bartek tu powie kilka słów na temat właśnie...
Mamy dosyć szeroki wybór lornetek. Są to raczej lornetki budżetowe ze względu na to, że no nie jest to sklep stricte myśliwski, ale lornetki, które już pozwalają na jakąś swobodną obserwację, są to zazwyczaj wodoodporne sprzęty o powiększeniu od 8 do 10 razy. Takie najbardziej popularne do zastosowań zarówno wędkarskich, jak i turystycznych. Od takich małych lorneteczek 8x21 są fajne, małe, kompaktowe, zawsze można schować w kieszeni. Pozwalają też na swobodne, przy dobrym oświetleniu, swobodną obserwację, sprawdzenie sobie łowiska.
Ona tam gdzieś do 1000 metrów, nie?
Czy... Znaczy to jest przybliżenie, ona teoretycznie robi 131 metrów z 1000 metrów, ale to są teoretyczne dane.
Przybliżenie. Aha. No jasne.
Poprzez aż takie nieco większe, porządniejsze sprzęty, na przykład lornetka całkowicie wodoodporna na pryzmatach BAK 4, na całej szklanej optyce, co jest istotne. To wszystkie budżetowe lornetki raczej mają optykę z tworzywa sztucznego, w związku z czym ta przejrzystość nie jest tak idealna, a tu już mamy za 400 kilkadziesiąt złotych lornetkę na pełnej szklanej optyce.
Mhm. Elegancko. Także widzicie, kolejna ciekawostka, kolejna rzecz, którą można w militariaku zobaczyć. No cóż, zaraz wam pokażemy kolejne rzeczy.
Kończy się tutaj nasza przygoda dzisiaj w sklepie Militariak, ale tutaj Bartek nas zaskoczył bardzo miło i potwierdził takie coś, że na hasło Fishmaniak w sklepie Militariak. Może powiedz, Bartku, ty, jak to było?
Na hasło Fishmaniak dajemy 10% rabatu na wszystkie produkty dostępne w sklepie, natomiast na wybrane grupy do 15% rabatu jesteśmy w stanie zaproponować. Tylko na hasło przy wejściu prosimy podanie hasła i
Dokładnie. Hasło Fishmaniak i zapraszamy serdecznie. Militariak, nowa stacja w Pruszkowie. Trzymajcie się, hej.
zapraszamy.